Witam serdecznie wszystkie byki dzisiaj na czytaniu na miesiąc marzec. Kochani, pamiętajcie, że to są ogólne rozkłady i nie z wszystkimi będą rezonować, więc jeśli macie pytania prywatne, zapraszam. Możemy się tutaj umówić na czytanie i zobaczyć już tak, rozłożyć karty pod kątem waszego życia. Dziękuję, że jesteście, za lajki i za subskrypcję. I powracając ogólnie, co tutaj się może wydarzyć? O, jesteście na jakimś chyba zakręcie. Podejmujecie decyzje i tak naprawdę nie podejmujecie ich logicznie, tylko na zasadzie chwili. Coś Wam, może jesteście w jakichś emocjach, nie potraficie podjąć racjonalnie decyzji, tak naprawdę na zasadzie tego, co Wam się opłaca, co jest dla Was dobre, tylko podejmujecie na zasadzie takiego impulsu. Jakiś impuls, jakieś, nie wiem, chcienie i Wy już coś tam działacie, a tak naprawdę trochę sami siebie oszukujecie. Nie wiem, czy to jest względem ogólnie życia, czy to jest względem finansów, bo może czekacie na jakieś rozwiązanie spraw finansowych i to samo się tutaj ma załatwić. Nic się samo nie załatwi, musicie nad tym pomyśleć. Być może to jest na zasadzie uczuć, że macie jakieś tam jeszcze z zaszłości, działacie pod wpływem impulsu, że nie wiem, piszecie do kogoś, próbujecie jeszcze z kimś sobie ułożyć te życie, z kimś, z kim się to życie dawno zakończyło i żyjecie w takiej iluzji, że zamiast iść do przodu, dać sobie szansę na nowe, to wy macie nadzieję na to stare. No i tutaj pokazuje się takie oszukiwanie samych sobą. Tak naprawdę powinniście się zamknąć, oddzielić od tego świata, gdzieś tam nie szukać na razie kogoś nowego. Zamknąć te swoje uczucia, bo dopiero wtedy będziecie gotowi, aby to nowe mogło przyjść. I to nowe jest koło Was. Jest to szczęście, jest nowa droga, czy to na tej dziedzinie właśnie zawodowej, finansowej, uczuciowej, jakikolwiek tu problem, w jakiej sferze nie macie. Tu jest nowego, tu jest jakieś szczęście z przeznaczenia, ale wy musicie być gotowi na to szczęście, aby je po prostu podnieść. Bo jeśli nie jesteście, nie wiem, szukacie w pracy, a nic nie robicie z tym, aby ją znaleźć, no to wiadomo, że to szczęście też was gdzieś tam minie. No musicie sobie dać tą możliwość. Jeśli staracie się jakiś problem finansowy naprawić, też musicie coś robić, aby tak mogło się stać. I tak samo z uczuciami. Jeśli chcecie być szczęśliwi, odpuśćcie to, co stare, zamknijcie to, ale nie w takim biegu, że wy się rzucacie, tu się umawiacie, tam się umawiacie, tam jeszcze piszecie do tego byłego czy do tej byłej, bo to jest za duży bajzel i tak naprawdę nie leczycie się z tej zaszłości, z tego, co przeszliście, tylko cały czas próbujecie no właściwie nie wiadomo co. I żyjecie w takim bałaganie i myślowym, i życiowym, i to nic dobrego tutaj nie przynosi. Również uważajcie na osoby, którymi się otaczacie, z którymi wchodzicie w jakieś relacje, bo możecie paść po prostu ofiarą jakiegoś oszustwa. Ktoś Wam może, nie wiem, narobić nadziei, a potem się okaże, że to nie tak do końca, jakbyście sobie tego życzyli. Finansowo ja myślę, że jakieś pieniądze do Was przyjdą, także jeśli macie jakiś chwilowy problem finansowy, to uważam, że on tu będzie uzdrowiony, jakoś zaopatrzony i będzie wszystko dobrze. Też możecie się wybierać w drogę, więc może jakieś wakacje, może po prostu jakiś wyjazd na chwilę, na łono natury, gdzieś, tak jak powiedziałam, oddzielić się od tego świata, od tych problemów, pomyśleć, pobyć samemu ze sobą i zastanowić się, co z tym życiem zrobić. I tu single. No single gdzieś tak właśnie, tak chaotycznie trochę działają. Tu działają w jedną stronę, tam działają w drugą stronę. Ja nie wiem, czego wy szukacie. Związku, chyba nie jesteście na to gotowi. Czegoś szukacie, sami nie wiecie czego, nic was nie interesuje, nic nie jest takie, jak być powinno, no nie jest, bo wy chyba nie jesteście uleczeni, więc szukacie podobieństwa i to wam nie do końca wychodzi. I zamiast się odłączyć od tego świata, to tak jak taki głupiec lecicie, coś próbujecie, no to powoduje to, że jesteście bardziej nieszczęśliwi, bardziej niezadowoleni z tego życia, więc może pomału, może odetnijcie, może się najpierw wyleczcie, poukładajcie sobie to życie, jakie byście chcieli mieć, z kim byście chcieli mieć, jak ono by miało wyglądać, poukładajcie myśli i zdobądźcie tą gotowość na związek. Ja bym Wam tutaj sugerowała, byście zaczęli najpierw rozmawiać, nie wchodzić w relacje, nie wchodzić w relacje seksualne, zostawić to, bo to Wam przyniesie więcej bałaganu niż tego pożytku. Ale zacznijcie się z kimś zaprzyjaźniać, abyście mieli w kimś wsparcie, abyście mogli z kimś o sobie porozmawiać i to Wam da duże ukojenie. Także uważam, że ta miłość do Was idzie, ale to jeszcze nie jest ten moment. Związki stałe, no to jakieś niedomówienia, jakieś kłótnie, no ciężko Wam w tym związku. Coś próbujecie zmienić, nie do końca to wychodzi. Być może jedno z Was gdzieś tam wyjeżdża i to też jest problematyczne, bo jesteście bardziej osobno niż razem, albo żyjecie w takim właśnie dziwnym układzie, że niby razem, ale jednak osobno. Taka samotność w tym związku, trochę byście chcieli to pozmieniać, a to nie idzie, no i się z tym jakby tak siłujecie gdzieś tam, no ale takich konkretnych ruchów też nie widzę, także myślę, że tak to zostanie i dalej się będziecie siłować. Finansowo, no myślę, że nie będzie, pomimo jakichś tam drobnych wydatków, drobnych problemów, te pieniądze są, także finansowo powinniście sobie całkiem nieźle radzić. Zawodowo również, jeśli szukacie pracy, tu ta praca jest, tylko trzeba sobie, tak jak powiedziałam, dać na to możliwość. I myślę, że ogólnie cała sytuacja, jeśli chodzi o pracę i finanse, nie jest taka zła, także Uważam, że większość tych kart mówią właśnie o Waszych uczuciach, Waszych odczuciach, o tej sferze uczuciowej i tu sobie trzeba poukładać, aby się gdzieś mieć to odczucie szczęścia. Karta rady to jest karta właśnie powolnej pracy, tak? Nic na szybko, to nie przychodzą zmiany z dnia na dzień. Na wszystko potrzebujemy czasu i Wy też potrzebujecie tego czasu, ale musicie go chcieć, musicie patrzeć w dobrą stronę. Nie patrzcie w tył, patrzcie po prostu w przód. Aniołeczki, nowa miłość. No widzicie, mówiłam, że przyjdzie coś nowego, fajnego. Jakaś nowa miłość obudzi w Tobie romantyczne uczucia. Także zobaczcie, patrzcie z tą wiarą, że idzie do Was nowe, idzie fajne spełnienie, idzie zadowolenie i szczęście, ale musicie się poukładać. Jeśli nie będziecie mieć gotowości do związku, niestety to nowo też może przejść po prostu obok, niezauważone. Możecie to mieć pod nosem, a tego nie weźmiecie, bo Wasze wyobrażenie niestety jest inne w tej chwili niż powinno być. Pozdrawiam.